Bezpieczniki topikowe rozłączą obwód przy nadmiernym przepływie prądu, ale jest też kilka pułapek. Prąd o natężeniu jednego ampera przepływa przez jednoamperowy bezpiecznik. Kiedy się przepali? Najczęściej nigdy. Potrzebna jest krotność prądu nominalnego, aby zadziałał bezpiecznik. Spróbujmy z większym prądem. dwa ampery przepływają przez jednoamperowy bezpiecznik, jest to wkładka szybka, bezpiecznik zaczyna się nagrzewać do sześćdziesięciu stopni, występuje na nim spadek napięcia ponad pół wolta i po ponad sześciu minutach następuje przepalenie bezpiecznika. Im większa krotność, tym szybsze zadziałanie. Dla małych krotności wkładka zwłoczna, ta u góry, może zadziałać szybciej niż wkładka szybka, ta na dole. I wkładka zwłoczna zadziałała po dwóch minutach, a wkładka szybka u dołu potrzebowała ponad sześć minut. Bezpieczniki o małych wartościach prądu potrafią mieć sporą rezystancję sto miliamperów, osiemnaście ohmów. Spadek napięcia na bezpieczniku może mieć wpływ na podłączone urządzenie. Czy znacie inne pułapki bezpieczników?